Ty, ale ci powiem, że ci rockowcy to ci rockowi wokaliści to non stop mają kontuzję, a ci operowi to nigdy, nie? Niektórzy uważają, że po akademii śpiewacy wychodzą z taką super techniką, że um, będzie im towarzyszyć do końca życia. Spotkałam już mnóstwo kontuzjowanych śpiewaków operowych. Opera! Tak jak rockowe darcie! No, właściwie równie ekstremalny sposób śpiewania. Niewłaściwy poziom wysiłku może z czasem powodować problemy. I to jest właśnie zła technika. Niezależnie czy robisz przestery, czy śpiewasz arię, zadbaj o dobrą technikę i ufaj odczuciom w swoim ciele.